Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie.
Z Jego pełności wszyscyśmy otrzy-, wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a dzisiaj przemówił przez swojego Syna, który przyszedł tak zwyczajnie w tę świętą noc. Tam, gdzie jest noc, tam, gdzie jest grzech, noc kojarzy się z czymś złem, z, z, z lękiem, z jakąś niepewnością, z obawą. Tam zawsze przychodzi Bóg, bo taki jest właśnie Bóg. Przychodzi po to, aby rozproszyć ten mrok. I może jest jakiś mrok wewnątrz naszych rodzin, który trzeba rozproszyć. Może jest jakiś mrok między tobą a mną, między żoną a mężem, między rodzicami a dziećmi, między dziadkami a całą rodziną, kuzynostwem, dalszą rodziną. Może jest jakiś mrok. Przyszło to światełko, aby rozproszyć ten mrok, aby ten mrok został wchłonięty przez światło. Ta symbolika nocy i światła jest tak głęboka, ukazuje tajemnicę zmagania, walki, która się toczy. Niestety na śmierć i życie. I ta walka toczy się wewnątrz ludzkiego serca, wewnątrz ludzkiej duszy. To tutaj wszystko się zaczyna. Tutaj, stąd, z wnętrza pochodzą i zło, i, i, i nieprawość, i chciwość, i przewrotność, i chęć zemsty. A Bóg właśnie przychodzi do tego mroku, nie brzydzi się nim, nie gorszy. Przychodzi do tego mroku, jakby mówił, wszystko będzie dobrze. Zobacz to wszystko, ten mrok w moim świetle.
Wiecie, że jak wschodzi słońce, to, to jakby czmycha mrok, ucieka gdzieś, jakby, jakby go ktoś gnał. Słońce wschodzi i ten blask światła dotyka naszych twarzy. I jakoś człowiek czuje, że, że da radę, że podoła. Ten, ten nieraz, nieraz widzieliśmy ludzi, albo sami tak żeśmy się zachowali, kiedy zamknęliśmy oczy i, i wystawiliśmy twarz na słońce. I kiedy dotykały nas te promienie, ciepło i gdzieś czuliśmy, że to się wlewa do naszego serca. Właśnie tak przychodzi Bóg z tym światłem, które chce przeniknąć do najgłębszej ciemności naszych dusz. My sami tego mroku nie rozproszymy. My sami jakimś zmaganiem, jakimiś technikami nie damy rady. My musimy zaprosić to światło. I wielokrotnie Bóg przychodził, próbował rozproszyć ten mrok przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przyszedł w Synu swoim, jednorodzonym. I wczoraj w nocy dziwiliśmy się, że przyszedł właśnie tak zwyczajnie, bez splendoru, w rodzinie. Przyszli ludzie zobaczyć, co zobaczyć, co zobaczyli. Zobaczyli rodzinę i dotarło do nich, że to jest nadzieja świata. Właśnie to jest nadzieja świata, zdrowa rodzina. Jeżeli rodzina będzie zdrowa, to ta tkanka społeczna będzie zdrowa i będzie tworzyła wspólnoty, które będą sobie służyły. I ludziom będzie żyło się łatwiej, lżej, bo nie będą sami nieśli ciężaru życia, jako takie samotne wyspy, ale będziemy tworzyli wspólnotę. Dlatego Kościół wyraża tę tajemnicę, że jesteśmy rodziną dzieci Bożych i że jedni drugich brzemiona nosimy. Jest rodzina w domu, ale jest rodzina tutaj w parafii, że możemy na siebie liczyć, siebie wspierać. Zobaczyliśmy to, jak nas duchownych wsparli parafianie w, w czasie Adwentu, w przygotowaniu do świąt. Płakać się chciało, jak widziałem, że, że nasi lektorzy, ministranci czują się tu jak w domu. Że tu jest ich dom, że oni tutaj przychodzą, chcą tu być. To jest wielka dla nas nagroda, że chcą, wycinają te gwiazdki, przyczepiają. Mówię tylko błagam was, uważajcie, żeby kto nie spadł, żeby coś się nie stało. Oni dobrze, dobrze, niech proboszcz się nie martwi. Ale to, to, to wielka radość, że, że tu siostrze pomogą, że, że przyjdą, że, że, że robią coś.
I, i z tego płynie także ta satysfakcja. Człowiek, który się jakby zasklepi do tego mroku i próbuje sam swoją mocą ten mrok rozproszyć, to w jeszcze głębszy mrok popada. A kiedy człowiek czyni siebie darem dla innych, to, to jego, ten mrok znika. Wiecie, że to nie jest łatwo tu przyjść, czytać Słowo Boże, a chłopcy przychodzą, pokonują coś w sobie i przychodzą i, i, i czytają. Czasami lepiej, czasami gorzej, no ale nie nauczy się człowiek inaczej. To jest to zmaganie i tego zmagania uczymy od małego. Gdybyśmy tego nie uczyli od małego, to moglibyśmy wychować człowieka na egoistę, któremu się wszystko należy, który wszystko musi mieć zapewnione, zabezpieczone. Jest gdzieś taki skrypt, że wszystko trzeba dziecku dać. Słyszałem ostatnio taką rozmowę, jak pewna babcia się bardzo no, poruszyła się, zabolało ją, bo odświeżyła sobie mieszkanie i przyszła, przyszła wnuczka mała i tak rękami po tych ścianach, po cukierku czekoladowym. I babcia mówi, nie wolno tak, zobacz. A, a córka mówi, mamo, co ty, to nasza, to twoja wnuczka. No to co, że to wnuczka? To, to ma ściany mazać ta wnuczka? No nie, trzeba, uczymy od razu dobrze. Od razu uczymy dobrze. Dlatego, że to dziecko musi od małego rozumieć, że ktoś włożył jakiś trud w pracę. Raz nie zrozumie, drugi, piąty, dziesiąty, a za dwudziestym zrozumie. Ale od razu upominamy. Od razu. I robimy to z miłością. Zapewne w tej szkole nazaretańskiej, w tej ciszy tego nazaretańskiego domu, święty Józef, to jest może jakoś yy, śmiesznie zabrzmieć, ale święty Józef na pewno uczył Pana Jezusa. Aniołowie się może śmiali w niebie. O, patrzcie, święty Józef uczy Pana Jezusa stolarki. A Pan Jezus się uczył. Uczył się tego wszystkiego, bo to był jego opiekun, tata ten ziemski. I pokazywał, przecież Pan Jezus wszystko wiedział, a jednak umiał być pokorny i w tej szkole się uczyć. Był posłuszny swojej matce. Kiedy został w świątyni, to oni tego nie zrozumieli. I, i mówi, nie wiedzieliście? Prowadzicie życie duchowe głębokie. Mamo, tato, nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? I, i to też dla nich była jakaś nauka. Z, za, zaczęli to rozumieć w nowy sposób.
Oto dzisiaj dotarliśmy do, do tej tajemnicy, że Bóg przemawia w swoim Synu. Bodajże święty Jan od Krzyża mówił, że w Chrystusie, że Bóg w Chrystusie powiedział wszystko, co miał do powiedzenia. Już nie będzie żadnego objawienia. Już nie będzie jakiejś nowinki w Kościele. Już nic się nie wydarzy większego niż przyjście Zbawiciela. I przyszedł tak zwyczajnie i żył prosto. Zwyczajnie bardzo żył. Tak jak prosto i zwyczajnie żyła jego matka. Jak prosto i zwyczajnie żył jego ziemski opiekun, ziemski mówimy ojciec, cień ojca, święty Józef. I jak jego życie było tak zwyczajne. Przecież przez trzydzieści lat życia Jezusa nic nie wiemy. Mamy jeden epizod, jak był chłopcem i zgubił się. Został w Jerozolimie. Może zgubił się, to bardziej rozumiane od, od strony rodziców, bo on nigdzie się nie zgubił. To oni się zgubili. Chodzili, go szukali. Nie wiedzieliście? Mamo, tato, powinienem być w tym, co należy do mego ojca. Dziwnie to brzmi, że Maryja z Józefem się zgubili. Ale tak naprawdę oni i gdzie go odnaleźli, i gdzie odnaleźli tak naprawdę siebie? W świątyni. Poszli do świątyni. I to jest jakby nauka dla nas, że rodzice jak się gubią, to muszą wrócić do źródła, do Boga i trzymać się tego Boga kurczowo. Człowiek ma dwie ręce, żeby go trzymać z jednej i z drugiej strony za rękę. Ma dwoje oczu, żeby dobrze widzieć i dwoje uszu, żeby dobrze słyszeć, ale tylko jedne usta, żeby tyle samo, co się mówi, tyle samo słuchać. Dwa razy więcej słuchać niż mówić. I to nas uczy, że mamy wrócić do źródła i wsłuchać się, i wpatrzeć, i milczeć, i zastanawiać się, co źle zadziałało w domu. Kiedy zgubiliśmy drogę, bo możemy być razem, mieszkać razem, ale już ze sobą nie być. I, i siadamy i zaczynamy dialog. Mężu, żono, coś jest nie tak, coś się dzieje. Nie ma ciebie w, tych, w tej przestrzeni. Nie tylko się dąsać, ale rozmawiać, trzeba mówić. Nie, nie można milczeć w pewnych kwestiach i czekać, że ktoś się domyśli. Trzeba nazywać rzeczy po imieniu, z miłością. Powiedzieć, mam to, to i to, ale też widzę to, to i to. Widzę minusy, ale widzę i wielkie plusy. Bo inaczej pęknie między nami, ten, pęknie ten monolit małżeństwa i zaczniemy się od siebie oddalać. Aż tak daleko, że już nie będziemy siebie widzieć, ani swoich spraw, swoich problemów. Może się okazać, że, że staniemy się dla siebie obcymi ludźmi mieszkającymi pod jednym dachem. A gdzieś na tej dryfującej krze pomiędzy tymi dwoma Jedną i drugą krą będą gdzieś tonęły te dzieci, które będą szukały jakiegoś spoiwa jedności, miłości małżeńskiej. Oto Bóg przemawia do nas na różne sposoby, ale teraz przemówił przez to maleńkie dziecię w tę świętą noc. I każdy z nas musi wejść w kontakt z tym dziecięciem. Co ona nam mówi? Że jak obronić to, co najdelikatniejsze, najbardziej kruche w rodzinie. Wiecie, że największą mocą, a zarazem najbardziej kruchą rzeczywistością jest miłość. Ona góry przeniesie, ale jak łatwo ją zranić i zgubić. To jest paradoks, pozorny paradoks, że miłość jest, y, zmieni świat, ale y, miłość tak łatwo zranić, tak łatwo stracić w tym wirze tego dnia, tych obowiązków. Wiem, że może się powtarzam, ale zobaczcie, że Maryja, ona siedzi i piastuje dziecko. Ona jest skupiona na swoim powołaniu. Tu światy się toczą, przewala się wojsko rzymskie, jakieś ruchy y, tych wojsk, coś się dzieje złego. A Maryja siedzi i, i, i chciałoby się powiedzieć, że kolendy śpiewa. No. Coś śpiewa temu dziecku i go piastuje, patrzy, czy, czy ma sucho, przewinęła go, nakarmiła. Józef patrzy, to coś tam pomoże. Stoi tak samo, robi swoje. I warto w, te, w naszej rodzinie dzisiaj zobaczyć, czy my przypadkiem nie zaniedbujemy tego dzieciątka, robiąc wszystko, tylko nie to, co trzeba. Tak może być, że możemy być tak utrudzeni, tak jak pan, kiedyś święty Piotr dostał taką reprymendę, że sam mówi, całą noc łowiliśmy i nic żeśmy nie złowili. A Pan Jezus mówi, no bo żeście źle łowili. Zarzućcie, tak jak ja wam powiem. Zarzucili i wyciągnęli tyle, że nie mogli tego wydostać na brzeg. Więc warto sobie dokonywać takiej rewizji, czy przypadkiem nie robimy czegoś, co nie jest naszym powołaniem. Wybaczcie, że tak daleko idę, ale y, ośmielam się, bo jesteśmy rodziną, więc dotykam takich rzeczy i też y, chętnie wysłucham tego, co wy byście podpowiedzieli proboszczowi. Y, niech dobry Bóg nam wszystkim błogosławi. Niech to Boże, Boża dziecina nas inspiruje. Y, proszę was o to, żebyście w, w rodzinach chronili, chronili obecność Boga. Bo jeżeli ochronicie obecność Boga w swojej rodzinie, to będziecie szczęśliwymi i, i zrealizujecie swoje powołanie. I, I kiedyś będziecie patrzyli z miłością i radością na to, jak wasze dzieci żyją wiarą. Życzę wam tego z całego serca. Amen.